Jesteśmy w żółwiu kontrolowanym z boku. Partner trzyma kolana przy moim no- przy mojej nodze, drugą nogę odstawioną daleko. Jeżeli napiera na mnie cały czas, więc ja muszę się rozkładać tak, żeby mnie nie zrzucił z siebie. Pierwsza opcja, którą mogę zrobić, to łapię za rękę powyżej łokcia bądź za nadgarstek i wkładam go głęboko pod swoje biodro. Dlaczego? Chcę uwięzić tą rękę, żeby była zamknięta. I teraz prostuję tą nogę. Dlaczego? Bo, puść na chwilę. Bo jak na sucho jestem, na sucho. Jeżeli wyprostuję swoją nogę, to automatycznie moje biodro kładzie się na macie i łatwo się przeturlać. Więc zamiast blokować tutaj na początek, chwytam, prostuję nogę, turlam się, przeciwnik przelatuje nade mną. Skręcam się do pozycji bocznej. Jeszcze raz z boku. Powyżej łokcia prostuję nogę. Hop. Wstaję. Z trzeciej strony. Powyżej łokcia.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Raz, dwa, trzy.